Zawsze było ich niewielu, teraz jestem sam. Co to za pan? Ta kultura nie odpowiada, się stara ładnie siedzieć i wysławiać. A co za to? Co za ukłon, co za miara w naszym zdaniu i jakie mądre przekonania, nania, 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 nania. Został moim przyjacielem wojownicy z tamtych lat. Zawsze było ich niewielu, teraz jestem sam.
Zło i śmiech prosto w oczy. W bramie łyk jak skok, kumple są, jest noc, ona jest o krok już dorosłe. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie gdzieś, a nasze nie. Każde pokolenie ma własny głos, każde pokolenie chce wierzyć w coś, każde pokolenie rozwieje się, a nasze nie.
O, panna Makuchówna. Oho. Godzisz? Godzisz? To ty tu jeszcze chodzisz? Niewiarygodne. Szydłowska, panna z donos. Patrzcie, patrzcie. O. Przybyszewski jest nawet. Dziś się będę pytał i nie będę miał litości.
No, co my tu dziś mamy? Biologię czy higienę? Aha, biologia. Niech będzie biologia. We wtorki pytam na literę B, o tym chyba każdy wie.
No
Ale dziś zrobię wyjątek i nie będę ich pytał. Zrobię losowanie. Skończyły się żarty. Nie będę miał litości dla nikogo. Numer, numer, numer dwadzieścia siedem.
No nie.
A któż to ten numer dwadzieścia siedem? Przybyszewski. A nie mówiłem? Nie miałem racji? Los tak chciał. Wstawaj, chłopcze, odpowiadaj. A ja już nawet wiem, co ci postawię. Wiem, ale nie powiem. Powiedz mi, chłopcze, powiedz mi... Albo nie. Nie mów nic. Po co będziesz mówił? Ale za to wymieńmy tylko owady pożyteczne. No tak na przykład trzy. Jakie to? Mrówka.
Mrówka.
Dobrze! A nawet bardzo dobrze. Jedź dalej. Śmiało. Pszczoła.
Psz, psz, pszczoła.
No pewnie, pszczoła. To owad pożyteczny, a nie zaledwie pożyteczny. Pół naszej cywilizacji dotyczy pszczoły. Gdyby nie pszczoły, to ho, ho. Patrzcie, jak mu dobrze idzie. Jeszcze wymieni jednego owada i postawię mu trzy. I będzie miał spokój do końca okresu. I ja też. Albo i nie wymieni. No dalej. Jeszcze bąk. Bąk.
To ten będzie bąk.
A! Bąk! On powiedział bąk! Słyszeliście wszyscy bąk! Nie ma takiego bydlęcia na świecie. Nauka nie zna takiego owada. Nie zna! Bąka może sobie puścić nawet tu i teraz. Ale takiego owada nie ma! Boże! Boże to trzmiel! Nie bąk! Trzmiel! To jest obraza. Czuję się osobiście obrażony. To jest moja największa klęska pedagogiczna. Koniec! Kropka! Nie ma bąków na świecie, są trzmiele!
Czy pamiętasz, jak to było? Czy pamiętasz, jak to było? Kiedy dzień był jak stulecie, a kalendarz chwilą.
Kiedy drzwi się wyważało, otwarte na oścież, piękne słowa były chlebem, a dłoń każda mostem. Ech, złudzenia, jak na skrzydłach prosto w jutro niosły. Chcieliśmy za wszelką cenę wkroczyć w świat dorosłych. Dzisiaj tylko sny zostały, ale kto je kupi? Jak przysłowia się sprawdzają, młody to i głupi. Mój pierwszy bal, sentymentalny bal, troszeczkę żal. Mój pierwszy, jedyny bal. Nad już dawne ulice, kalendarze powroty, po co tyle tęsknoty? Ja ci wierzę, nie trzeba, kiedy patrzę na ciebie, nie pamiętam już o tym, tylko tyle, a ty się nie gniewaj. Za pierwszy bal, za walczyki leciutkie jak świerszcze, pierwszy bal, czyjeś oczy wesołe na szczęście, pierwszy bal.
I tak się jakoś stało, że bez pachniał jak bez i słowo pachnieć pachniało i łzy były pełne łez. Tęsknota, słowo zużyte, otwarło przede mną swą dal. Jak różne są słowa ukryte w króciutkim słowie. Żal.
Cały film, w którym nie chcę grać, w którym nie chcę grać. Skąd obojętność, która każe mi stać, kiedy chciałbym pobiec za tobą? Prawdziwe słowa i emocje jak te, które wiążą mi gardło i serce. Nie umiem powiedzieć tego, że wciąż jesteś dla mnie prawdziwym powietrzem. Nie umiem powiedzieć tego, że wciąż jesteś dla mnie prawdziwym powietrzem.
Co to nagi brzuch i w górę połatany ciuch. Czuję ten wiatru pęd, że głowa odpada. I raz, i dwa, i trzy, i wcale nie jest zimno mi. Czujność chwil trochę mdli, jak szarlotka z rana. To mi, Panie, dasz ten niepewny czas. Jakie słowa ukołyszą moją duszę i moją przyszłość na tę resztę lat. Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Pewien znany ktoś, co miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, on nie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Niedawno wszystko jak przed chwilą,
A to już minęło siedemnaście kilo.
Ale nie pozwólmy zamknąć tego wiersza. Niech nas jeszcze porwie samba sikoreczka. Na dachu i na drzewie, w chmurach, czasem w niebie. Tylko samba liczy się, sambą można byle gdzie. Samba, sikoreczka, samba, sikoreczka.
Lenin w październiku,
Za to Marko
Przecież ty z mojej klasy jesteś.
Cudze chwalicie, a swego nie znacie.
A tak, to o tobie plotkowali, żeś profesorkę Kuleszową naśladować chciała.
Jeszcze się taki nie narodził, co by wszystkim dogodził.
A tak, nie pogadasz. A ja myślałam, że tutaj to fajni ludzie będą. No wiecie, tacy jak ja. No, że na poziomie, nie?
Z pustego to nawet Salomon nie naleje.
Wiesz co? Ja se idę normalnych poszukać.
Szukajcie, a znajdziecie.
Po części oficjalnej była część artystyczna.
Tak, i?
I to była część przygotowana przeze mnie i koleżankę Mariolę Czarny razem z uczniami i kilkorgiem absolwentów naszego liceum.
Byli absolwenci.
Byli absolwenci.
Chętnie.
Bardzo chętnie, bardzo się ucieszyli, kiedy się dowiedzieli, że mogą wystąpić i że chcielibyśmy, żeby wzięli udział w części czy to oficjalnej, czy to nieoficjalnej.
Ale oni moim zdaniem wnieśli dużo do tego, do tego przedstawienia.
Bardzo dużo. Sam fakt, że część oficjalną pięknie nam poprowadziła dwójka absolwentów i w części artystycznej zaśpiewały trzy osoby, które są, cztery osoby, które są naszymi absolwentami. Włożyłyśmy dużo pracy w przygotowanie, najpierw wymyślenie scenariusza, później w przydzielenie ról, przydzielenie piosenek. Walczyłam o każdą piosenkę, która tam była, żeby uczniowie zaśpiewali ją jak najlepiej. No i myślę, że mi się udało. W tym ostatnim tygodniu codziennie były próby w Domu Kultury, już próby całości.
Z twojej twarzy widać, że jesteś zadowolona, ale ja zapytam, jesteś zadowolona, tak?
Bardzo. Jestem, jestem nimi zachwycona, podziękowałam im wszystkim. Za kuli- byłam cały czas za kulisami, kiedy oni występowali, więc przytulałam, pocieszałam, dawałam rady, żeby się odstresowali, że na pewno pójdzie wszystko dobrze i poszło.
Jeżeli chodzi o stronę muzyczną, zespół mnie zaskoczył bardzo in plus.
Mnie też. <laughs>
Gdzie młodość szlak trafi, z kim napić się wódki, gdy w krzyżu coś strzyka, a oddech zbyt krótki.
Za nami już wzloty, kobieto wysiadka.
Siatka?
Dziś paniki wieczorem i wnuków gromadka.
La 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 la. Ech, dziś nie pędzimy już z prędkością gromu, jak bez okularów mam trafić do domu.
A młode nadchodzą zgłodniałe łotrzyce, nie wiedzą, że w nas drzemią wciąż tygrysice.
La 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 la. Wszystko co dobre już było, a najlepsze przeszło już obok. Pierwszą młodość i drugą miłość mamy już niestety za sobą, za sobą.
Wiemy, że jest już po walce, Że nasz ostatni był srogi, młoda kadra się wspina na palce, pora wreszcie ustąpić im z drogi.
I że mój nasz ostatni był srogi. Młoda kadra się wspina na palce, pora wreszcie ustąpić im z drogi i nogi.
Na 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 na. Nie dla nas już miłość, młodości rwianka, patrzymy do lustra i serce nam pęka.
Dojrzałe jak wino,
Cierpki niestety.
dziś może zbyt pulchne, zmęczone kobiety.
Na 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 na. A my wciąż na warcie, w ogniska dmuchamy, choć włosy już siwe, wzdychamy.
Do mamy, ech, życie raz jeszcze, więc weźmy je szturmem.
Ścigają nas młode, bezczelne
i durne.
Na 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 na. A niech tam było, co było. Dziewczyny równać czwórkami,
drugą młodość i
trzecia miłość. Jeszcze tyle w życiu przed nami, A nowa już walka zaczęta, znów bój zapowiada się srogi, a tych młodych, co depczą po piętach,
przed nami. się nie bójmy.
Podstawmy im nogi.
Z drogi.
Na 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 na.
Po nocy dzień, światło i mrok, ramię w ramię, szampan i kac. Po życiu sen i nic już nie ostanie. Daj mi dłoń, tak daleko port, gdzie dziś dom, gdzie ulica słońc. Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Daj mi dłoń, tak daleko port, gdzie dziś dom, gdzie ulica słońc. Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd,
Pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam.